Tony, tony, ach, te nieszczęsne tony. Niejednemu uczącemu się języka chińskiego, spędzają sens powiek. Przez wiele lat spędzały i mnie, a może nadal spędzają. W każdym razie, tony. Język chiński należy do języków tonalnych. Oznacza to mniej więcej tyle, że słowo wymawiane w różnym tonie może oznaczać. Różną rzecz, może mieć zupełnie inne znaczenie, całkowicie niepowiązane z poprzednim słowem. W języku chińskim, w wersji mandaryńskiej, czyli tej obowiązującej powszechnie na, w Chinach kontynentalnych, jednocześnie będącej najpowszechniej używaną odmianą języka chińskiego, Występują 4 tony oraz ton zerowy. Chiński mandaryński, po chińsku mandaryńsku Putunghua, putung w przeciwieństwie na przykład do chińskiego odmiany kantońskiej, guangdonghua. Guang jak już wspomniałem wcześniej, po, posiada 4 tony i ton zerowy. Natomiast, o ile pamięć się mnie nie myli, kantoński posiada aż 9 tonów. Niektórzy twierdzą, że 6 i 3 tony to są wariacje tych sześciu. Ale wróćmy do, do naszych czterech do naszych tonów oraz tonu zerowego, czy też neutralnego, w języku mandaryńskim. Pierwszy ton w mandaryńskim to tak zwany ton płaski. Wymawia się go w wyższych partiach naszego głosu. Brzmi on mniej więcej tak. Ma. Ma. Drugi ton to ton wznoszący. Zaznacza się go w ten sposób, jeżeli. Czytamy pinin. Nad samogłoską pisze się kres, kreskę wznoszącą. Brzmi on mniej więcej tak. Ma, ma. Przypominać może zapytanie, czy też zdziwienie. Tak, tak, ma, ma. Trzeci ton. Trzeci ton jest zazwyczaj najtrudniejszy do opanowania przez początkujących adeptów języka chińskiego. Jest to ton charakteryzujący się najpierw dźwiękiem opadającym, a następnie wznoszącym się. Brzmi mniej więcej tak. Ma, ma. Czyli najpierw idziemy w dół, a później w górę. Ma. Czwartym tonem jest ton opadający. Zaznacza się go kreską opadającą w dół nad, nad samogłoskami w piniwie. Wymaga się go w następujący sposób: ma. Ma. I jest jeszcze ton zerowy, który nie, nie charakteryzuje się niczym. Oprócz tego, że jest bardzo krótki, nie jest ani wznoszący, ani opadający. Jest, jest, nie jest też przeciągły. Brzmi mniej więcej tak. Ma. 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 Mając świadomość, że język chiński jest językiem tonalnym, powinniśmy zawsze zwracać uwagę na to, jakich tonów używamy, wypowiadając dane słowo, i powinniśmy zawsze mieć pewność, że wypowiadamy dane słowo z prawidłowym tonem. Jest tak dlatego, że tony przenoszą w języku chińskim znaczenie. Dlaczego? Za przykład weźmy słowa, których użyłem wcześniej, demonstrując tony. Pierwszy z nich to był ton płaski. Ma, weźmy na przykład słowo ma, które oznacza matkę. Wypowiadając ma na drugim tonie, ma. Będziemy określać nim słowo drętwieć czy drętwo, drętwość. Trzeci ton ma oznacza konia. Ma, koń. Czwarty ton oznacza przekleństwo, czy też przeklinać kogoś. Ma. Ma. Przeklinać. I ostatni ton, ton zerowy, ma. Używamy go na przykład w słowie Ma, które jest partykułą pytającą i służy do tworzenia pytań. Żeby nie być zupełnie gołosłownym, weźmy dwa zdania jako przykład, w którym tony całkowicie zmieniają znaczenie danego zdania. Pierwsze zdanie: Ło, χ, i, ma. Weźmy też drugie zdanie od razu. Ło krei Łen ni ma. Ło ni Dwa zdania dla obcokrajowców pewnie brzmią zupełnie identycznie, a dla Chińczyka będą miały totalnie inne znaczenie. Pierwsze zdanie znaczy, czy mogę Cię zapytać? Czy mogę Cię w no domyśle o coś zapytać? A drugie zdanie oznacza, czy mogę Cię pocałować? Jeszcze raz posłuchajmy. Ło, YI wen, nie ma. Czy mogę cię o coś zapytać? I drugie zdanie. Ło, YI wen, nie ma. Czy mogę cię pocałować? Dwa słowa, które tutaj odgrywają znaczącą rolę, to słowa wen oraz wen, wen. Pytać, wen, całować. Na koniec przećwiczmy jeszcze raz te tony, nasze cztery tony oraz ton zerowy. Pierwszy ton ma, drugi ton ma, trzeci ton ma i czwarty ton ma oraz ton zerowy ma. I to wszystko w kwestii tonów i tonalności języka chińskiego. Sama koncepcja wydaje się niezmiernie prosta, natomiast jej zastosowanie, wymaga nieco wysiłku od uczących się. Jak zwykle zapraszam do subskrybowania naszego kanału oraz do pozostawiania komentarzy, w których możecie proponować inne zagadnienia związane z nauką języka chińskiego. Postaramy się sukcesywnie nagrywać kolejne lekcje, w których znajdziecie odpowiedzi na Wasze pytania. Do zobaczenia. Cajcie!